A teraz zapraszam na kuchnię amerykańską. Jeżeli kuchnia amerykańska, to musi to być fast i musi być food, ale jaki food? Oczywiście dobry i zdrowy. Postaramy się nieco odczarować ten klimat kuchni amerykańskiej, która uchodzi za tłustą i mało wyrafinowaną. Zrobimy oczywiście kurczaka i podamy go z pieczonymi ziemniakami, ale jakże wspaniale doprawionymi klimatem polskim, no bo inaczej nie potrafię. Zaczniemy od przygotowania mięsa. Sześć sztuk udek z kurczaka. Umyjemy, wysuszymy i wytrybujemy z kości. Za moment pokażę wam, jak to zrobić. No i teraz świeże udka będziemy mogli wytrybować. Wytrybować, czyli oddzielić mięso od kości w taki sposób, żeby można było ładnie później je uformować do pieczenia. Każde udko, które tutaj mamy, ma w sobie jedną kość. Musimy ją wyciąć, starając się ścinać jak najmniej mięsa. Więc najlepiej to zrobić od strony wewnętrznej i tuż przy samej kości oddzielać kawałki mięsa. Ten nóż do tego idealnie się nadaje. Mówię o jego profilu. To jest tak zwany trybownik, czyli nóż, który ma nieco węższą końcówkę i tutaj to charakterystyczne wycięcie, które pozwala bardzo łatwo dotrzeć we wszystkie zakamarki, szczególnie przy kości. Takiego noża o takim kształcie używają wszyscy rzeźnicy. Trybownik. Ok. Teraz już jak mamy oddzieloną jedną panewkę kości, delikatnie zeskrobujemy mięso tak, żeby ściąć również całą chrząstkę. Tej chrząstki nie chcemy, bowiem ona przeszkadzałaby nam później w jedzeniu, a ta chrząstka, zobaczcie, znajduje się tutaj. O, ona tutaj została. To jest ta twarda, najtwardsza część, którą musimy wyciąć. Ścinam też nadmiar skóry. Nie jest mi potrzebna. O właśnie. I delikatnie nacinam także w tym miejscu, gdzie jest najwięcej mięsa, udko z kurczaka. To jest o tyle istotne, że później będę je faszerował tutaj pistacjami, suszonymi pomidorami i będę chciał je zawinąć ładnie, a następnie uformować w folii aluminiowej. Mamy już wytrybowane udka, więc teraz możemy przygotować coś w rodzaju farszu. Chciałbym, żeby one dobrze smakowały po upieczeniu. Pistacje o lekko słonym aromacie, no i do tego e, moim zdaniem troszeczkę pikantne, jeśli chodzi o smak, suszone pomidory. Pokroimy to wszystko w cienkie paski, a pistacje pokruszymy i razem wymieszamy. Mamy suszone pomidory, do tego jeszcze pistacje. I pistacje obrane rozgniatamy nożem. No i teraz już każdy kawałek udka z kurczaka będę faszerował tymże przygotowanym farszem. Odrobina soli i pieprzu na samym początku.
Rozkładam tutaj pomidory z pistacjami. Nie za dużo. Jak mawiał mój kolega, nie żałować po troszeczku. Zwijamy i odkładamy. Na razie nie spinamy żadnymi wykałaczkami. Oczywiście jakbyśmy teraz zaczęli smażyć takiego kurczaka, mógłby się powywijać i kiepsko by wyglądał jednak po upieczeniu. A do tego chcemy zatrzymać ten farsz w środku. Dlatego też rwiemy małe kawałki folii, tak żeby wystarczyły nam na jedno łódko. Do tego wszystkiego odrobina oliwy z suszonych pomidorów, dosłownie kropelka. Dodatkowo kurczak będzie jeszcze bardzo ładnie pachniał. I możemy wykorzystać to, co nam zostało z suszonych pomidorów. Zawijamy dosyć ścisło. Tej folii musi być nieco więcej, ponieważ teraz chciałbym uformować z tego taki cukierek. Żeby go uformować, muszę ścisnąć z jednej i z drugiej strony, dlatego też ta większa ilość folii zabezpieczy mnie przed tym, żeby ona się nie porwała. E, takiego kurczaka musimy już tylko przygotować do smażenia. Tak, tak, do smażenia. Obetnę nadmiar folii, nie będzie mi potrzebna. A następnie każdy kawałek będę smażył do momentu, aż poczuję, że przez folię ta temperatura dochodzi do środka, dochodzi do skóry, rumieniąc tę skórkę, mam nadzieję, skutecznie. Układamy więc kurczaka na suchej patelni, ale nagrzanej. Okay. Smażymy około trzech minut z każdej strony, obracając go za każdym razem. W tym samym czasie, kiedy będziemy smażyli kurczaka, możemy przygotować ziemniaki, również w folii. Mam tutaj sześć dorodnych ziemniaków, które oczywiście pieczone w całości byłyby najlepsze. Natomiast co zrobić, żeby ziemniaki upiekły się mniej więcej w tym samym czasie jak kurczak? Otóż można również zawinąć je w folię, ale nieco drobniej pokroić. Odetnę z jednej i z drugiej strony ziemniaka, a następnie pokroję go na trzy cztery plastry o grubości około półtorej centymetra. Folia aluminiowa i w tę folię zawiniemy ziemniaki, dlatego też podobny kawałek jak do kurczaka. Musimy odciąć sześć identycznej wielkości kawałeczków folii. Teraz potrzebujemy jeszcze tylko dobrego sposobu na to, żeby ziemniaki ładnie pachniały po upieczeniu. Dodamy więc odrobinę masła, jak również tej samej oliwy z suszonych pomidorów, która nam jeszcze została, do tego, żeby ziemniaki doprawić. Mam też tutaj suszoną kolendrę, kilka ziaren kolendry, żeby ładnie pachniały. Najpierw oliwa. Tylko po to, żeby ziemniaki nie przywierały po upieczeniu. Układamy ziemniaki. Mhm. Dodajemy odrobinę masła. Najlepiej zmrożonego, bo wtedy możemy pokroić go w cienkie plastry. Doprawiamy solą i kilkoma ziarenkami kolendry. To wszystko, jak dostanie temperaturę, zacznie się pięknie rozpuszczać.
Zaciskamy folię dobrze przy samych ziemniakach, obracając ją dokładnie tak samo, jak robiliśmy to z kurczakiem. I jedna bardzo ważna rzecz. Otóż tym razem ten element złożenia musi być na górze, żeby masło nie wyciekało nam podczas pieczenia, dlatego też końcówki zawijamy do góry. Są już przygotowane ziemniaki i kurczak jest także obsmażony, więc wszystko to może trafić już do piekarnika. No i teraz wystarczy tylko czekać. No ale nie będziemy czekać bezczynnie. Przygotujemy jeszcze jedną rzecz, ale na początek układamy kurczaka obok ziemniaki. Wkładamy do piekarnika. Temperatura sto osiemdziesiąt do stu osiemdziesięciu pięciu stopni i pieczemy około czterdzieści minut. Ziemniaki razem z kurczakiem. Tak jak wspomniałem, nie będziemy czekać bezczynnie. Przygotujemy sos, a w zasadzie dwa rodzaje sosu. Jeden z tych sosów to będzie coś w rodzaju gęstego kremu, w zasadzie można powiedzieć dip. To jest właśnie to nawiązanie do kuchni polskiej, która mi cały czas w duszy gra i pomimo tego, że gotujemy dzisiaj po amerykańsku, nie mogę się powstrzymać, żeby pokazać wam, a w zasadzie przypomnieć, czym ta kuchnia polska pachnie i czym powinna stać. A stać powinna kwaśnym serem twarogowym niemielonym, który kruszę tutaj do miseczki. I owy dip przygotujemy właśnie z tego sera. Do niego dodajemy sto gramów naturalnego jogurtu. sto gramów sera, sto gramów jogurtu, a całe dzieło zwieńczy cebula, pokrojona w drobną kosteczkę. Dodajemy więc cebulę. Teraz już tylko musimy to dokładnie utrzeć, doprawiając białym, mielonym pieprzem i solą. I ucieramy. Taki dip twarogowy musi sobie troszeczkę poleżeć, ale nie za długo. Sugerowałbym, żeby jednak robić zawsze taki dip z wyprzedzeniem około godziny, bo to jest najlepszy czas do tego, żeby cebula nie zaczęła fermentować, ale żeby utrzymała swoją pikantność i tę charakterystyczną mimo wszystko świeżość. Włożę go do lodówki i poczekamy na ziemniaki. My dzisiaj te pomarańcze wykorzystamy do przygotowania sosu do kurczaka, w zasadzie takiej delikatnej glazury. To również pomysł na to, jak sobie urozmaicić nie tylko to danie, ale każde inne, które będziecie przygotowywali, bowiem taki sos pomarańczowy możecie wykorzystać do kaczki, do gęsi, nawet do ryby, jak go trochę mocniej zakwasicie. Obierzemy je, ścinając od razu skórę z tymi białymi częściami, tak zwanym albedo, które jest jednak goryczkowe. Następnie musimy wyciąć cząsteczki pomarańczy, nacinając tuż przy tych białych błonkach z jednej i z drugiej strony. W ten sposób otrzymujemy miąższ wraz z sokiem, który dodamy do sosu. Dzięki temu będziemy mieli cząsteczki miąższu pływające w sosie.
Ok? Wyciskamy wszystko to, co zostało do miseczki. No dobrze, mamy przygotowaną odrobinę soku, która nam została z pomarańczy. Mamy wreszcie dwie pomarańcze pokrojone w ładne cząsteczki. Cukier, ta sama kolendra, którą dodawaliśmy do ziemniaków, to samo masło, które nam zostało po ziemniakach i jeszcze do tego limonka. To wszystkie składniki, które należy połączyć w idealną całość, ale dodając je w odpowiedniej kolejności. Zaczniemy więc od cukru. Do garnka wsypujemy cukier, rozpuszczamy go na złoty karmel, pilnujemy tego, żeby nie przepalić go, dlatego też warto zawsze mieć przy sobie odrobinę wody, zimnej wody, którą możemy schartować karmel, zatrzymać go w odpowiednim momencie, żeby się nie przepalił, bo jak będzie zbyt mocny, to sos będzie gorzki, a tego nie chcemy. Naczynie jest nagrzane, więc karmel zrobi się bardzo szybko. I teraz mamy idealny kolor karmelu, również smak jego jest tutaj nie bez znaczenia, dlatego też warto w ten sposób zawsze pilnować go i tą wodą go gasić. Tak mówią fachowcy, że gasi się karmel. Pięknie pachnie i dopiero teraz, jak odparujemy odrobinę wody, dodamy cząsteczki pomarańczy i sok pomarańczowy. Karmel robi się już gęsty. Dodajemy sok pomarańczowy i wrzucamy tam cząstki pomarańczy. Doprawiamy od razu suszoną kolendrą. Pomarańcze zyskują tego cytrusowego, ale zupełnie innego cytrusowego aromatu. Do tego są słodkie, więc jeszcze odrobina karmelu, którą dodaliśmy, mhm, sprawi, że cały sos będzie utrzymany w klimacie kuchni amerykańskiej, która charakteryzuje się bądź co bądź tym, że większość sosów jest słodkawa. My troszkę ten sos złamiemy. Złamiemy dwiema rzeczami, w zasadzie z jednego produktu. Skórka z limonki do środka i sok z limonki. Doleję odrobinę wody. Pomarańcze są już prawie rozgotowane w całości, zobaczcie. Dolewam więc wody. Poczekam, aż to wszystko się zagotuje i dopiero wtedy zacznę dodawać małymi kawałeczkami, małymi cząsteczkami masło. Na początek około pięćdziesiąt gramów masła. Pokroję to masło na mniejsze kawałki i dodajemy. Nie wolno tego zostawić na ogniu bez mieszania. Zawsze wtedy, kiedy dodajecie masło do sosu, trzeba to e, może nie intensywnie, ale cały czas jednostajnie mieszać, żeby masło właśnie wkręcić w ten wywar, który tutaj powstał. Zmniejszamy ogień i bardzo powoli, ale długo, około dziesięciu minut gotujemy na wolnym ogniu.
Przyszedł czas, moi drodzy, żeby sprawdzić, jak czuje się kurczak. Moim zdaniem już jest upieczony. A wraz z nim pięknie pachną ziemniaki. Tak naprawdę powinniśmy teraz to wszystko odstawić na jakieś dziesięć minut. Mówię szczególnie tutaj o mięsie, żeby to mięso zaabsorbowało, czyli wchłonęło jak najwięcej sosu, który na pewno tam się wytworzył podczas pieczenia. Wtedy ten kurczak będzie jeszcze bardziej soczysty. Nie musimy odwijać go z folii, bo to jest dosyć uciążliwa praca. Wystarczy odciąć z jednej i z drugiej strony. I odwijamy. Zobaczcie, jak ślicznie przyrumieniona jest skóra. To właśnie wtedy, kiedy smażyliśmy to wszystko na patelni. A teraz już musimy sprawdzić tylko, czy ziemniaki na pewno są miękkie. Moim zdaniem tak. czterdzieści minut to w zupełności wystarczający czas na to, żeby one pięknie doszły. I nawet złapały delikatnego koloru. I pamiętajcie, że ten kolor tylko dzięki temu, że dodaliśmy tam masło. Masło, które w tej wysokiej, jak na masło, temperaturze zaczyna e, delikatnie się palić i rumienić nam ziemniaki. Mamy ziemniaki, kurczaka, dip i sos pomarańczowy. Wszystko należy teraz złożyć w jedną całość. Na początek ziemniaki. Teraz kurczak. Pokroję go na trzy części, tak żeby odsłonić to, co znajduje się w środku. Róbcie to bardzo delikatnie. Na dno talerza wylewam odrobinę sosu pomarańczowego. Układamy na nim kurczaka. Polewamy kurczaka jeszcze odrobiną sosu. No i na samą górę, na ziemniaki już, wykładamy troszeczkę dipu twarogowego. Dipu, który teraz jeszcze jest mocno schłodzony. Pamiętajcie, że wyjęliśmy go z lodówki, ale ziemniaki są gorące. W momencie, kiedy zaczniecie kroić i podawać to wszystko razem, okaże się, że zrobi się on ciepły, podgrzeje go temperatura ziemniaków. I wszystko, mam nadzieję, w nieco innym niż przyzwyczajeni jesteście, ale amerykańskim stylu. Jest kurczak, są pistacje, są orzechy, jest ziemniak z sosem, nieco zdrowszym niż majonezowy, bo z sera twarogowego polskiego. No i taką propozycję kuchni amerykańskiej możecie również zrobić sobie wy w domu. Potrenujcie tylko trybowanie, ale to naprawdę szybka potrawa. Smacznego.